A Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha, napisał święty Łukasz Ewangelista. Stacja dwunasta Ekumenicznej Drogi Krzyżowej. Jezus umiera na krzyżu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Do krzyża podejdą duchowni, natomiast rozważanie przy tej stacji wygłosi ksiądz biskup Ludwik Jabłoński z Kościoła Starokatolickiego Mariawitów.
Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu. Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lema sabachtani. To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jezus znowu zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Śmierć Zbawiciela na drzewie krzyża to kluczowy i zwrotny moment w historii ludzkości. Bóg stał się ofiarą za grzechy świata. Dotychczas to ludzie składali ofiary niezliczonym bóstwom, aby im się przypodobać, zdobyć ich przychylność. W Starym Testamencie Izraelici również składali liczne ofiary jedynemu i prawdziwemu Bogu. Były to najczęściej ofiary krwawe. W tajemnicy odkupienia odwraca się dotychczasowa retoryka. To wcielony Syn Boży staje się ofiarą za grzechy świata. On jest naszym Odkupicielem, Barankiem Bożym. Od nas zależy, czy zechcemy przyjąć ten dar bezwarunkowej miłości, łaski i przebaczenia płynącej do nas z drzewa krzyża. Założycielka Mariawityzmu, święta Maria Franciszka, pouczała nas. Od chwili skonania Pana Jezusa na krzyżu łaska Boża nie przestaje przyświecać wszystkim ludziom, zarówno dobrym, jak i złym. Podobnie jak słońce świecące nad pięknym kwiatem, któremu nadaje barwę, jak i nad brudnym ściekiem.
Do zasług Jezusa Chrystusa ma prawo każda dusza i to w takim stopniu, w jakim sama zechce korzystać, albowiem On każdą odkupił i za wszystkich umarł. Bóg wszystko wyczerpał dla szczęścia człowieka. Szukał najlepszych środków, aby pokazać nam, że rozumie nasz ból i cierpienie. Przez swoją mękę dał dowód największej miłości i solidarności ze wszystkimi, którzy cierpią. To wszystko dla nas uczynił z niepojętej miłości. Amen.
Idąc z krzyżem, pamiętajmy teraz o osobach umierających, tych, których horyzont życia na tej ziemi jest określony.